Piątek, piąteczek, piątunio. Czekamy na gruchę i zalewamy wieniec. <clears throat> Szpileczki zabezpieczone, żeby mi się betonem nie uwaliły. Wszystko przygotowane. Końcowa faza, bo za chwileczkę można będzie brać się za więźbę. Tak to wygląda. Pozbrojone, powiązane. Słupy tutaj. <clears throat> Tutaj płyty OSB zabezpieczone grubą folią. Nic im się nie zjeje. A taki ogródeczek. Grucha jest. Gościu się rozkłada. Jakiś taki trochę niewyspany, ale jakoś to będzie. Także lejemy. Firma Smallbet koło Wadowic. Może jakiś rabat dadzą. <laughs> No i dobra. Wieniec zalany. Niech se dosycha. Wiąże elegancko. I teraz tak. Bardzo proszę w komentarzach jakieś propozycje, jak tamte murłaty 8-metrowe, które ważą po jakieś 150, może więcej kilo, jak je tu wytargać na górę, no i jeszcze na te szpilki włożyć. Także możecie śmiało coś tam napisać w komentarzu. Dobra, tyle z terenu budowy.